Wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiem, bardzo długo odcinka nie było, więc dzisiaj wlotuję, proszę bardzo, cieszcie się. I teraz tak, dużo się zmieniło. Można tak powiedzieć, jedna rzecz, Creeper mi się zrespił, wysadził pół domku. A i tak niedługo zniszczę ten domek, więc nieistotne. Pójdziemy zaraz do Netheru. Co jeszcze? No i wyrównałem w końcu teren. Zaklejenie tych jaskiń to będzie tylko kwestia godzin, można by powiedzieć. Kurde. Kwestia godzin i tylko tyle chyba. Nawet jeszcze ono nie zarosło. Ile tego było roboty. Wy nie wyobrażacie sobie, ile ja z tym miałem roboty. Ale i po części też nie chciało mi się grać, więc trochę nie grałem. I co? O Boże. Trzeba będzie zmienić wersję, bo strasznie przycina. Albo coś zrobić. Już zostały takie, można delikatnie, że to ujmę, takie pierdoły zostały do zrobienia i gotowe. Zrobimy teraz tak. Większość z was pewnie... O Boże. Większość z was pewnie jest ciekawa, jak Nether wygląda. Więc pierwszo Nether, a później opiszę wam mój plan, jak ma wyglądać calusieńka wyspa. Trochę mnie niepokoi tamten liść, ten blok liści tam co wisi. On tak wisi już parę ładnych tygodni. On powinien dawno zniknąć. Anomalia. Herobrine? Dobra, nie, dobra, bo zaraz sam się będę siebie bał. <laughs> Cyk. No, pro player. Idzie z 5 kwiatkami, jedyne co ma. Wait when you manage.
5 minutes later.
No, odrobinę lepiej. 5 kwiatków wziął. Nie no, ja chyba jednak zmienię wersję, bo teraz mi przycięło. Ze wszystkich biomów, ze wszystkich najgorszych w tym głupim netherze, już nie chcę klnąć, trafić się musiał ten. To już nawet ten Soul Sand Valley jest do wytrzymania.
Nie no, ja idę się zabić. Już wróciłem, no jednak muszę co pewien czas robić takie cięcie, ponieważ z telefonem mam taki problem, że mi się jak gdyby zawiesza. Coś z matrycą jest. Po prostu czasami nie reaguje na dotyk. Dzisiaj nie to. One minute. Czerwony, niebieski. A gdyby zrobić, żeby czerwony na Soul Sandzie był? Już wiem, jaki <laughs> następny odcinek robię. Hehehe. Wait. Wchodzę w niebieski ogień. Palę się na czerwono. What the fuck. Dobra, wracam do tego netheru. Nie, wszystkie te... Nie, nie zgadzam się, protestuję. Wszystkie nethery, byle nie ten. Już mógł być nawet z portal i nad lawą. To już byłoby do wytrzymania. Ale nie. Ale trafił się zajebisty świat. Tu musiało to się zepsuć. Nether. Teraz ja nie umiem trafić. A teraz wam przedstawię mój projekt z jak to, jak ma wyglądać cały cała ta wysepka. Tylko minutka. Clipper, bla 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 bla. Chwilę, potrzebuję jakiegoś budulca. Ten kilof to w sumie mógł iść sobie. No i dobra. Wiem, że powinienem już teraz chodzić w full diamentach, ale z powodów takich, że poświęciłem w większości czas na robienie wyspy, to nie mam za bardzo jak. I wiem, ten piękny domeczek usunę już.
Sorry, wysokość. Było malutkie cięcie, bo ktoś musiał akurat mi wbić w tym momencie. A więc tak, jak już mówiłem, tu będzie mur. Gdzieś tak na oko, nie będzie to dokładnie, mniej więcej. O tu gdzieś. I to będzie wyglądało na zasadzie, że wchodzić będzie można tą stroną. Jeszcze dopracuję jak. Teraz przejdźmy do gdzieś tej części mniej więcej. To będzie wyglądało zaś tak, że ten obszar, tak mniej więcej, będzie zrobiona z niego plaża, taka ładniutka. Ktoś zastanawia się jak. Wiecie, po co chodziłem, szukałem pustyni. Więc no, będę robił tu plażę. Właściwie jest idealnie nawet zrobiona. W niektórych miejscach można powiedzieć, że tutaj i tutaj zrobię, żeby to było bardziej tak, wiecie, że z blok, co blok schodzi i gotowe. Tutaj zrobię, tu zrobię port, bo czemu by nie. Więc tu będzie port. Tego tu nie będzie, nie istnieje. Tak samo te i te dziury też nie istnieją. I teraz przejdźmy do głównej części, którą pewnie większość jest ciekawa. Chwilę, nawet wyłączę. Nawet TTT wyłączę. Chwila. O, nawet wszystko ukryję, żeby było lepiej widać. Teraz tak. Tam będzie mój domek. Ogólnie domek, dopracuje się go. Tu jest ciekawie, bo tu chcę zrobić taką wielką plażę, bardzo wielką i ładniutką, to wiecie. Dalej. Ten... O Boże, a ja zapomniałem, że... A, okej. Tutaj tą wyspę usunę, tą wyspę usunę, tą może. Dalej. Tu. Wiem, że to trochę dziwne, że obok plaży. Tutaj, o, dam stołniarkę, tak na oko. I ogólnie tartak i takie rzeczy. Tu dam gdzieś pomnik, fontannę, jeszcze pomyślę. Tam plaża, a tutaj będzie farma. W sensie ja to chcę zrobić tak. Ja to chcę zrobić na zasadzie o gdzieś odtąd dotąd jest stołniarka. Tam plaża, tu fontanna, ciągle ją tu będę na nowo zaznaczał. I tutaj gdzieś może taki obszar. To będzie wszędzie będą pola i po środku będzie, zmienię tylko kolor, tartak. Tfu, wiatrak będzie.
Więc wiecie, o co mi chodzi. Co jeszcze ciekawego? Tu na miejscu mojego domku będzie ryneczek. Ogólnie będzie się schodził. Tutaj nie wiem. Naprawdę musiałem okno mocniej otworzyć. Ale jest dobra. Może nie będzie słychać u was, jak samochód u mnie ktoś odpalał. Tutaj ta plaża właśnie. A między tymi będą takie dróżki fajne zrobione. Więc nie jest źle, chyba pomysł nie jest zły. Albo zrobić też coś takiego, że ten brzeg usunę i dam tutaj na plażę. To nie jest zły pomysł. A wtedy tutaj będzie można zrobić spokojnie farmę. Ja wiem, że ktoś powie, fuj, obok plaży farma. Albo nie robić po prostu farmy. Tfu, nie robić plaży. Tu postawić farmę, a to jakoś zagospodarować inaczej. Albo po prostu też zignorować, że tego nie ma. Co jeszcze? Jednak te wyspy usunę. Wiem, miałem tutaj stawić fort w tej, ale z jednego powodu nie. Bo to będzie kolejna godzinna robota. O, tutaj zrobić port. O, tu zrobić port, tam będzie plaża. Chwila, nie sięga. O, tam plażę zrobię. Domek i będzie idealnie. Ideolo. Tutaj, jak wspomniałem, ryneczek Lidla. <laughs> Ta fontanna. Piu, piu. O Boże, to źle wygląda. Tutaj, tak jak wspomniałem, to jest stoniarka. I ryneczek będzie się rozchodził wszędzie i to nie jest zły pomysł. A jeszcze mam fajną budowlę na rynek, żeby ładnie wyglądało. A tutaj jak Boże, znowu wyleciało mi z głowy, że nie rysuję. A tutaj zaś, jak wspomniałem, będzie mur. O, tu. Tu będzie mur. Tutaj może trochę teren poprawię. Ta wioska zostanie, bo czemu by nie. I chyba tyle. Więc no, mam nadzieję, że wam ten pomysł będzie wyglądał w waszej ocenie. To nie wiem, powiedzcie, co sądzicie. Było malutkie cięcie, no. Wyłącz teraz. Cyk, cyk. No i wracamy. Więc mam nadzieję, że pomysł przypadnie wam do gustu, w sensie wiecie, że więcej osób będzie chciało oglądać tą serię, bo wyszły ładne budowle. Jak zamierzam zakryć te dziury? W prosty sposób i pomysłowy. Po prostu zrobię dwie warstwy. Jakby to wyjaśnić. Pierwsza warstwa to ta nawierzchniowa.
Czyli, że jakby po tej co my chodzimy i druga jak się wkopiemy. To działa na zasadzie coś takiego. I warstwa nawierzchniowa z trawy i warstwa druga. I ja to chcę zrobić coś takiego z wszystkimi dziurami, jakie są, że Boże, człowiek, masz zjedz, biegaj szybciej. Najadłeś się i biegaj mi szybciej. Że po prostu tutaj co są te warstwy wszędzie, to tą pierwszą obkleić i drugą też. A trzeciej nie, bo to już po prostu czasowo i w ogóle się nie opłaca. I mi też się nie chce. Hehehe. Ale ładnie to będzie wyglądać. A mój domek to wam nie zdradzę, jak będzie wyglądał. Podpowiem, że nawet w miarę popularny jest, bo nie umiem sam budować, więc z poradnika coś tam podkradnę. No i co chyba... Nether mi się najgorszy, że trafił ciulowy. Dlaczego ty, Nether, taki jesteś? Dobra, ja będę... Jeszcze nie teraz. Więc ja będę się z wami żegnał. Do zobaczenia, cześć i pa. Będę dzisiaj trochę żulem i zostaw subskrypcję oraz lajka, jeżeli film ci się spodobał i zostaw i jakiś komentarz daj, żeby było fajnie. I tyle. Cześć.